Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, odblokowałem Lava Hounda, zaraz zrobię Mastery i po właśnie wygranej grze i zrobieniu tego Mastery wbiję na level dziesiąty. Tutaj statystyki trzy tysiące sto hitpointsów to dosyć mało, jak na siedem eliksiru ponad, więc no trzeba wyższy level dać. Jak widzicie tutaj e, kupiłem wszystkie karty, więc nie widać ceny, ale tu macie zrzut ekranu. Jak widzicie, legendarki prawie trzy razy mniej kosztują. E, rzadkie kosztują dwa razy i epiki pięć razy taniej, więc ciekawe, jak to będzie. A więc dobra, zagram jedno jeden v jeden i mam nadzieję, że wygram. Okej, ciekawy początek Wallbreakers. Tombstone sobie za długo nie położył, niestety. No za późno położyłem, tak to by wtedy... Okej, nic nie mam na Goblin Barrel, więc niestety kilka hitów. Ale teraz polecę Balloon. Gra Wallbreakers, okej. Yy. Okej, to chyba będzie jeden hit. Okej, Mega Minion. Duże value tutaj dał. Zabił mini Pekkę, Wallbreakerzy. Dobra, to było świetne. Zadałem więcej damage'u, więc nice. Yy, I nie trafiłem jednego goblinka. Yy, świetnie. Bo poleciał trochę niżej tej Goblin Barrel. Hmm. Jakbym miał Firecrackera, bym włączył King Tower, to wtedy by jego Goblin Barrel w sumie byłyby, byłyby wtedy bezużyteczne. Dobra, jeszcze czterdzieści sekund, więc czekam. I zaraz lecę lawa. Okej, klasyk. Okej, wydał cały eliksir, więc nie powinien mieć nic takiego na baluna. Chyba że ma mirror. To by było ciekawe. Pewnie pójdzie mirror Dart Goblin, chociaż... Okej, poddał się chyba. E, a więc dobra, skipnę, jak już skończę tą grę i widzimy się zaraz. Okej, ludzie, jednak się nie poddał. Walczy jeszcze. Dzielnie walczy. Ale wydaje mi się, że już przegrał, bo <laughs> patrzcie, co mam na mapie. Jest Mega Minion, Skelly Dragon, no Lava Papsy, Bartki, okej. Okay. E, łatwa wygrana. No cóż, co mogę powiedzieć? Typowy gracz y, Mega Knighta. Ale nie no, już nie żartujmy. Przynajmniej grał czymś oryginalnym, a nie na przykład Logbaitem czy Hog Cycle. Więc okej.
Te tysiąc golda to niedużo, więc no, no to jest pierwsze, najsłabsze mastery, najłatwiejsze do wbicia, więc okej. I nie ma żadnej legendarki tutaj, więc będę musiał kupić ze sklepu tutaj. tysiąc pięćset. Do Magic Archera już wszystko kupiłem, więc mam dwa na cztery. Może nagram film, jak robię te mastery na nim. Tak po prostu jakieś fajne klipy wam dam z nim. Więc nie dam jakiegoś długiego odcinka. <laughs> Gucie tam w tle. Yy, po prostu pourywam klipy i dam, jak gram Magic Archerem po prostu. Żeby nie był taki długi ten film. Więc okej. Lava Hound level dziesięć. Jakie teraz będzie miał statystyki? Około trzy tysiące czterysta. Zobaczmy. trzy tysiące czterysta hit points, czterdzieści dziewięć damage. Yy, lava pupsy. No tam. One w sumie to tam nie mają znaczenia. Ogólnie Lava Hound nie ma znaczenia jako levela, ale no przynajmniej do, do tego tutaj mastery się przyda. Za dużo damage'u nie musi zadać, no bo za dużo nie zadaje. W sumie Lava Hound też jest dobry z minerem, więc może jakiś deck bym znalazł. Ale widzimy się za dwa dni. No ten odcinek tutaj, co nagrywam wam, no wrzucam po trzecim dniu dopiero. Yy, bo niestety po prostu nie miałem czasu jakby yy, wcześniej nagrać, więc przepraszam. To jest w ogóle taka fajna oferta. Ale no cóż, ja jestem yy, free to play, więc, więc niestety nie kupię. Ale no wydaje mi się, że się opłaca dosyć ta oferta. Więc okej, to wszystko na ten odcinek. Yy, widzimy się niedługo. Cześć!